Z tej perspektywy wiedzy i doświadczeń, które mamy w związku z tak zwaną pandemią, ja mówię zawsze tak zwaną, dlatego że definicja pandemii to jest tak naprawdę definicja matematyczna, którą określają statystycy. Statystycy mówią, że nie ma pandemii, że są jakieś zachorowania. Sprawa tego wirusa jest do końca też nierozpoznana, niezdefiniowana. Czym on jest, czy spowodowany ręką człowieka, czy przynajmniej udział w tym człowiek miał, na ile rzeczywiście te ogniska powodują śmiertelność. Nie mamy też informacji, jak wygląda śmiertelność spowodowana innymi chorobami, jak wyglądała śmiertelność w perspektywie ostatnich lat i tak dalej. Krótko mówiąc, nie wiemy na temat tak zwanej pandemii nic. Pojawiają się teraz coraz mniej, ale te zastraszające obrazy ciągle z tym samym zdjęciem, tak jakby na całym świecie, na przykład we Włoszech ciężarówki, które okazuje się były ciężarówkami zupełnie z innego czasu, wywoziły muzułmanów, którzy się utopili w wędrówce do Europy.
Czyli którym?
Nie miało to nic wspólnego z pandemią. To jest tak wielkie nadużycie informacyjne. Jeśli się okaże, że takich nadużyć jest więcej, to znaczy, że dokonuje się, i teraz biorąc pod uwagę wszystkie konsekwencje, które wywołuje pandemia na całym świecie, mogę powiedzieć, że jest to rodzaj nowej, przepraszam za mocne słowo, ale chyba uzasadnione ono jest, a pewnie się tak okaże. Choć nie chcę być złą Kasandrą, że jest to nowy rodzaj rewolucji. Dlaczego tak mówię? Dlatego, że zmiany ekonomiczne są straszliwe. Jeszcze większe zmiany dotyczące wolności człowieka. Jak teraz definiujemy wolność człowieka? Całe RODO i te różne nieistotne administracyjne i ustawowe ustalenia nie mają żadnej racji bytu. Nie rozumiem, dlaczego muszę rubryczki wypełniać jakieś RODO, kiedy już pomijając, że dane są w internecie wszędzie, no to teraz, nie mówię w Polsce, ale na przykład w Australii, konkretnym przykładem się posłużę, kiedy ktoś chce iść do kościoła, musi się wpisać na listę.
W Anglii też tak jest, trzeba się zgłosić, zdaje.
Kiedy ktoś chce iść do restauracji, musi się wpisać na listę. Przepraszam bardzo, życie osobiste człowieka, który nie chce być osobą rozpoznaną publicznie z intymnymi szczegółami, tak to wygląda, że tak już jest. Czyli odebrano nam tak naprawdę prawie wszystkie prawa. Nie widzę wycofywania się.
No tak, ale proszę powiedzieć, na wojnie jest wojna, nie wiem, jest Wielka Brytania toczyła, nie, ale Wielka Brytania toczyła wojnę w latach 40.
Ale jaka wojna?
No też znaczące ograniczenia i cenzurę wprowadzono, i reglamentację, i zmobilizowano miliony ludzi.
No dobrze, czyli definiujemy, że teraz mamy stan wojny?
No, stan nadzwyczajny, stan sytuacji.
No nie mamy stanu nadzwyczajnego, nie został ogłoszony właśnie. Nie został ogłoszony, jednocześnie ten stan nadzwyczajny jest wprowadzany. Jest tak dużo, proszę Państwa, my wszyscy nie jesteśmy zwolnieni z logicznego myślenia. Naprawdę, ja jestem po ścisłym umysłem po Politechnice, mam też humanistyczne wykształcenie, ale nikogo łącznie ze mną nie zwalnia z logicznego myślenia. Jeżeli śledzimy rzeczywistość, to luk logicznych jest bardzo dużo.
I nie upieram się przy swojej diagnozie rzeczywistości. Bardzo bym chciała się mylić i bardzo poproszę ekspertów, żeby mnie z tej mojej mylnej diagnozy wyprowadzili ku dobru wspólnemu. Na razie nikt tego nie zrobił.